Dzień dobry. Dziś będę chciała opowiedzieć, tak jak też widać tutaj na pierwszym slajdzie, o pracach Stefana Gierowskiego. No i jego prace będą właściwie takim pretekstem, żeby opowiedzieć o tym, skąd wzięła się sztuka abstrakcyjna. Więc no, na początku te prace Gierowskiego chcę tylko jakoś zasygnalizować i pokazać. Opowiem później, skąd taka sztuka abstrakcyjna się wzięła, jakie były jej początki i co za nią stoi. A na samym końcu opowiem już parę słów o Gierowskim i stricte jego twórczości. Chciałabym zacząć od takiego specyficznego momentu. Ten pierwszy slajd, który pokazuję, to praca Widok z okna. Jest to fotografia z 1826 roku z atelier Niepce'a. Ona jest uważana za pierwszą znaną fotografię, jaka powstała. I mówię o tym, bo sam wynalazek fotografii jest o tyle istotny, że to wszystko miało bardzo duży wpływ na postrzeganie malarstwa.
No a właściwie nie tylko malarstwa, dlatego że też różne inne media, choćby grafika czy rzeźba były obciążone, nałożony był na nie taki obowiązek przez wiele stuleci odwzorowywania rzeczywistości. No i pojawienie się fotografii ten obowiązek, można powiedzieć, przejęło i jednocześnie spowodowało naprawdę zasadniczą, bardzo istotną zmianę w myśleniu o malarstwie, która spowodowała też poszukiwanie innych jego funkcji, innych znaczeń formalnych i treściowych. No, czyli można powiedzieć, że ta fotografia zdjęła taki obowiązek, który przez no, całe lata leżał na barkach artystów i który wiązał się właśnie z takim obowiązkiem odwzorowywania rzeczywistości i tworzenia takiej sztuki mimetycznej. No więc to było takie jednocześnie, można powiedzieć, zamknięcie drogi sztuce, dlatego że zmusiło to artystów do rozpoczęcia poszukiwań w innych obszarach, no ale jednocześnie, jak przekonamy się dalej, było to duże otwarcie. Z tego co wiem, to o realizmie i też o tym, dlaczego sztuka nie imituje rzeczywistości, prowadziła wykład Wera, więc ja teraz tylko krótko przypomnę kilka zjawisk czy momentów, bo to były takie bardzo ważne, ważne momenty i ważne czynniki dla późniejszego rozwoju sztuki abstrakcyjnej.
Więc chciałabym tutaj zacząć od obrazu, który już na pewno Państwo widzieli. To jest obraz Moneta, Impresja Wschód Słońca. Obraz z 1872 roku. No, czyli od tej fotografii przeskakujemy właściwie o 50 lat i można oglądać pierwsze efekty tego, jakie ta fotografia wniosła. Nadal sztuka impresjonistów była w pewnym stopniu realistyczna, jednak no, cechowała się takim specyficznym brakiem wykończenia i szkicowością. To budziło w tamtych czasach naprawdę duże kontrowersje. Takie malarstwo nie było znane. Sztuka ta chciała oddawać, ta twórczość właściwie chciała oddawać rzeczy nie takimi, jakimi one były realnie, a można powiedzieć, że bardziej takimi, jakie wrażenie wywoływały na osobach patrzących. To była taka kwestia subiektywizacji, która później ta subiektywizacja miała naprawdę, no myślę, że można śmiało powiedzieć, że fundamentalne znaczenie dla rozwoju całej późniejszej sztuki współczesnej. No, nie mówię oczywiście, że to jest malarstwo abstrakcyjne, bo jest ono dalekie od abstrakcji, ale no właściwie w pewnym sensie przez ten czynnik subiektywizacji można powiedzieć, że otwiera jej drogę przez to skupienie na wrażeniowości i mówienie o tym, co jest widzialne, ale w bardzo taki zindywidualizowany sposób. No to są też wszystkie kwestie, które są związane jakoś z psychofizjologią widzenia i z tym, że w każdej właściwie chwili, w każdym momencie każdy z nas może mieć jakiś własny sposób, własny, indywidualny sposób widzenia danego fragmentu rzeczywistości, który też zmienia się właściwie z minuty na minutę i zmienia się też w zależności od tego, kto patrzy i jakie ma możliwości percepcyjne, ale no też z drugiej strony, jak zmienia się pogoda, jak zmieniają się pory dnia, jak zmienia się oświetlenie, no za tym wszystkim idzie inny nastrój i to wszystko inne wrażenie sprawia na patrzącym. Więc właściwie to jest takie sprowadzenie przedstawień realistycznych do takich bardzo przelotnych, ulotnych, wzrokowych doznań. Dalej jeszcze, zanim przejdziemy dalej, to chciałabym jeszcze pokazać dwa obrazy Moneta, o których też będę mówiła później, właściwie do których nawiążę. To są Stogi siana, pierwszy obraz i drugi. I na nich one bardzo, bardzo fajnie chyba oddają to, o czym przed chwilką mówiłam, czyli właśnie to zmieniające się światło, zmieniające się pory roku i inne oświetlenie, jakieś takie migotanie i wrażeniowość.
No i teraz możemy już przejść dalej do Paula Cézanne'a, o którym Wera na pewno też wspominała. Paul Cézanne był artystą, który wykorzystał, można powiedzieć, doświadczenia impresjonistów, czyli no, zaczął tworzyć, uwzględniając ten element subiektywizacji. Jednak nie zatrzymał się tylko na tym i zaczął, można by powiedzieć, badać przestrzeń obrazu, rozkładać ją na jakieś takie kawałki, trochę ją rozbijać i tworzył już przez to nie tylko takie właśnie wrażeniowe, subiektywne dzieła, ale wprowadził bardzo istotny element taki badawczy i formalny, który z kolei później będzie dominujący w kubizmie. No to fajnie też widać na kolejnych pracach, no chociażby tutaj, to jest Zatoka Marsylska. I widać, że to nie jest taki jednolity, zupełnie spójny, taki gładki obraz, tylko widać jednak, że to są jakieś takie płaszczyzny, które gdzieś zaczynają między sobą grać i że ta przestrzeń nie jest jednolita, tylko zaczyna powoli być rozbijana na jakieś takie bardziej indywidualne elementy. No i to też widać tutaj na przykładzie Martwej Natury, których też Paul Cézanne malował bardzo, bardzo dużo. No więc tego artystę można uznać za taki trochę łącznik, nieładnie mówiąc, między tradycją impresjonizmu i tradycją kubizmu, do której już właśnie przechodzimy. Więc jak chodzi o kubizm, to takim no, głównym i chyba najbardziej też znanym twórcą był Pablo Picasso. I też zacznę tutaj nietypowo, dlatego że, i to może tak bardziej też anegdotycznie i ciekawostkowo, dlatego że bardzo, bardzo wiele osób tego nie wie i często o kubizmie i w ogóle o takiej sztuce awangardowej mówi się, że każdy by tak namalował i że to wygląda jak jakieś dziecięce bazgroły i jak w ogóle coś takiego może być nazywane sztuką. Więc chciałabym tutaj zacząć od takich dwóch prac, od studium torsu na podstawie gipsowego odlewu i od drugiego obrazu, również Pabla Picassa, Wiedza i Miłosierdzie. Mówię o tym dlatego, żeby właśnie unieważnić trochę ten mit, który stoi za kubizmem i w ogóle za sztuką awangardową. Ten tors Picasso narysował w wieku 12 lat, a kolejną pracę w wieku 16, więc no, pokazuję to dlatego, żeby żeby jakoś pokazać Państwu, że on naprawdę był doskonale wykształcony akademicko i że ta droga artystyczna, na którą później się zdecydował, nie wynikała zupełnie z braku umiejętności, tylko że to był taki zupełnie świadomy wybór i że stały za tym po prostu badania, no głównie nad przestrzenią obrazu, czyli no, tak no można powiedzieć kontynuacja troszeczkę tego, co robił Cézanne. Więc no, te dwa poprzednie obrazy tylko sygnalizuję, żeby pokazać, jak Picasso potrafił. No a kolejne pokażę, żeby zobaczyli Państwo, jak zdecydował się ostatecznie malować. To są Panny z Awinionu, no, chyba najbardziej znany obraz Picassa. Już późniejszy, to jest 1907 rok. I tutaj ta przestrzeń już też powoli jest rozbijana i jakoś tam, jakoś rozkładana, no bo wszystko tutaj rozgrywa się po prostu w tej przestrzeni wewnątrzobrazowej. Kolejny obraz rozbija tę przestrzeń no, na jeszcze bardziej jakimś takim zaawansowanym poziomie. Widać, że to są po prostu jakieś płaszczyzny, które się stykają, ale no nadal jesteśmy w stanie rozpoznać, że są tutaj jakieś domy, jakieś wzgórze, jakieś niebo. To jest 1909 rok. No i przechodzimy do 1910 roku, czyli do takiej fazy kubizmu, która ten obraz już naprawdę bardzo mocno rozkładała wręcz na po prostu takie drobne kawałki, drobne płaszczyzny, które jakoś ze sobą współgrały i tworzyły to docelowe przedstawienie. Natomiast istotne bardzo jest to, że wszystkie te obrazy, które pokazałam, one nie przekroczyły granicy abstrakcji. One skupiały się na jakiejś modyfikacji tego realizmu, były jakimiś takimi indywidualnymi przemyśleniami i próbami odejścia od tendencji realistycznych, ale nadal nie przekroczyły granicy abstrakcji. Widać tutaj, że ten obraz jest rzeczywiście bardzo rozbity, ale nadal, tak jak też przy poprzednim, jesteśmy w stanie rozpoznać, że to jest portret, że jest tutaj przedstawiony człowiek, w tym przypadku Vollarda, francuskiego marszanda i kolekcjonera sztuki. Natomiast później, około, no później, właściwie w podobnym czasie, a odrobinkę później, zaczęły zachodzić przemiany co do sposobu obrazowania i ta sztuka zaczynała przechodzić już ku abstrakcji.
Pierwszy krok ku takiej sztuce wykonał Wasilij Kandiński działający w środowisku monachijskim. Jednak podobne rzeczy działy się jeszcze w dwóch innych środowiskach. W środowisku młodych artystów rosyjskich, wśród których pracował Kazimierz Malewicz, i wśród też artystów holenderskich, z kolei z Pietem Mondrianem na czele. O tych dwóch artystach powiem zaraz. Na razie chcę tylko zaznaczyć, że równolegle do tej twórczości Picassa, niezależnie od siebie, no bo właściwie istnieje jakaś taka chronologiczna zbieżność tych procesów, ale one są jakby no niezależne i zupełnie inaczej od siebie motywowane. Więc równolegle z Picassem działają artyści, którzy przekraczają te granice abstrakcji i przestają tworzyć już przedstawieniowo. Więc zacznę tutaj od Kandińskiego. Na początek pokażę dwie jego prace i zaraz o nich troszkę więcej powiem. Na początku parę słów o Kandińskim, który studiował prawo, ekonomię i etnografię i był też doskonale wykształcony muzycznie i sztuką zaczął zajmować się właściwie bardzo późno. Jest taka anegdotka o tym, że on na wystawie malarstwa francuskiego zobaczył te stogi siana Moneta, które pokazywałam wcześniej i no i później pisał o tym, że to był dla niego jakiś taki szok, że nie rozpoznał przedmiotu i że bardzo się tego zawstydził, bo znał właściwie tylko realizm i wydawało mu się, że no po prostu nie można malować tak, jak malował Monet. No i to miał być, zgodnie z tą anegdotą, taki moment przełomowy, który zadecydował o jakiejś jego dalszej drodze. No a wracając do tego kościoła, no pokazuję te obrazy po to, żeby też zasygnalizować jakąś taką drogę i taki proces, który stoi za tą sztuką abstrakcyjną. Ten obraz po lewej jest jeszcze wyraźnie przedstawieniowy. No, możemy rozpoznać tutaj pejzaż, zobaczyć miasto i kościół, to wszystko jest widoczne. Natomiast drugi obraz jest już jakimś takim układem form i plam barwnych i właściwie jedynym takim odwołaniem do świata realnego jest ta wieża kościelna. Ja tak jak już mówiłam, Kandiński był doskonale wykształcony muzycznie i chciał tę swoją sztukę plastyczną do tej muzyki trochę przyrównać. Zależało mu na takim oddziaływaniu na duszę, na emocje. No i skoro nie miał oddziaływać treścią, no to szukał innych środków, dzięki którym mógł to osiągnąć i doszedł do wniosku, że po prostu to dzieło musi mieć taką strukturę i takie formy i i takie kolory, tak dobrane i przemyślane, żeby właśnie ten efekt był osiągnięty. To wszystko dokonało się w pracy pod tytułem Pierwsza akwarela abstrakcyjna. Tutaj ten cały proces się dokonał i w ten sposób Kandinsky pozostawił realistyczne odwzorowywanie. Też ta duchowość, o której on mówi, to oddziaływanie na duszę jest bardzo szeroko rozumiane. I ta muzyka, która była dla niego tak bardzo istotna, ta fascynacja strukturą dzieła muzycznego spowodowały, że on szukał w tym takiego źródła swojego malarstwa i uważał, że powinno ono zmierzać do takich poszukiwań rytmu i do mieć jakąś taką konstrukcję, która byłaby dynamiczna, eksponowałaby ten dynamizm i barwy, więc można powiedzieć, że trochę tak jak impresjoniści, to też była wrażeniowość, jakieś subiektywne odczucie, tylko w jego przypadku muzyczne, a nie wzrokowe. Więc możemy przejść dalej do Kazimierza Malewicza. On jest kolejnym artystą, który, tak jak już mówiłam, przekroczył te granice abstrakcji, działał w środowisku rosyjskim. Nie od razu malował bezprzedmiotowo. Tutaj pokazuję jeszcze tak szybciutko tylko jeden jego obraz, który bardzo wyraźnie czerpie z doświadczeń kubizmu. I przejdziemy do najbardziej znanej jego pracy, Czarny kwadrat na białym tle. To jest praca, która jest efektem jego przemyśleń z okolic 1915 roku i która została też przedstawiona na wystawie w 1915 roku w Petersburgu, na której Malewicz właśnie określił tą swoją nową koncepcję suprematyzmem. I ten czarny kwadrat w jego myśli miał być taką granicą między przedmiotowym, dawnym sposobem reprezentacji i tym nowym, bezprzedmiotowym. Miał być takim początkiem nowego języka, taką demonstracją bezprzedmiotowości i odnalezieniem takiej zupełnie czystej sztuki, odciążonej od tego obowiązku przedstawieniowości i ukazywania przedmiotów. On też mówił o tym czarnym kwadracie, że on jest wynikiem takiego stwierdzenia: postanowiłem zredukować wszystko do zera. On miał być takim początkiem Miał być jakimś kształtem, upostaciowieniem rzeczywistości, która jest sprowadzona do podstaw. No, to są takie bardzo trudne zagadnienia i metafizyczne poszukiwania, trudne do opisania zagadnienia, takie próby też odzwierciedlenia tego, czym jest świat i takiego poszukiwania jakiejś uniwersalnej formy, która opowie o tym świecie właśnie za pośrednictwem takich archetypicznych figur, jak choćby kwadrat. Tutaj pokazuję też słynne zdjęcie z tej wystawy, dlatego że ten kwadrat, który przed chwilą pokazałam, wisi tutaj w rogu, który jest bardzo znamiennym miejscem, dlatego że takim, w którym dawniej zgodnie z tradycją wieszano na wsiach ikony świętych, czyli to może być jakaś taka próba ukazania wszechświata, jakaś metafora tego, że podobne uczucia najlepiej wyrazić właśnie w takim języku geometrii. Więc no, kwadrat można traktować jako jakiś pierwiastek, do którego sprowadza się świat albo od którego się on zaczyna. No to takie bardzo, no wręcz nieopisywalne idee. Ostatnim środowiskiem jest środowisko holenderskie z Pietem Mondrianem, którego z kolei podstawą twórczości też był jakiś taki kosmiczny, nadrzędny porządek, który miał dotyczyć harmonii wszechświata. Na początku pokazuję wcześniejsze jego prace, na których też bardzo fajnie widać proces, który stał za tym, co doprowadziło go do tych ostatecznych idei, które nazwane zostały neoplastycyzmem. Ale doskonale, doskonale właśnie widać to na przykładzie tego obrazu i kolejnego. To są właściwie dwa obrazy, które przedstawiają ten sam motyw, widok stołu w pracowni artysty. Jedna wersja jest wcześniejsza i druga późniejsza i tutaj widać, co zaczyna się dziać, czyli jak no, można powiedzieć, że ten pomysł Picassa związany właśnie z takim rozbiciem i analizą struktury jest poddany no, trochę innej logice, dlatego że widać tutaj, że to nie jest jakaś taka czysto strukturalna analiza przestrzeni, tylko po prostu zestawienie najprostszych kierunków i linii, które były no, podstawą późniejszej twórczości Mondriana, czyli pionu i poziomu. No, tworzył on właśnie takie abstrakcyjne kompozycje, abstrakcyjne układy płaszczyzn i linii. No i też jego paleta była ograniczona do takich kolorów, jakie widać w tej pracy.
I tutaj chciałabym jeszcze pokazać jedną pracę, która powstała już później, dlatego że powstała w latach 40., już po tym, jak Mondrian wyemigrował do Nowego Jorku. No to są w ogóle takie czasy, w których no, w okolicach wojny całe środowisko artystyczne wyemigrowało do Nowego Jorku i tamta sztuka później się rozwijała. Natomiast jak chodzi o ten obraz, on jest o tyle ciekawy, że właśnie wtedy, kiedy Mondrian wyjechał, to w Nowym Jorku i w układzie jego ulic, który ten obraz ma przedstawiać, znalazł potwierdzenie tych swoich idei, które miały mówić o tym, że właśnie takimi podstawowymi elementami, które budują świat, są dwa podstawowe kierunki, czyli pion i poziom. No i potwierdzenie tego, w jaki sposób znalazł Mondrian w Nowym Jorku. No i też widać, że to miasto bardzo, bardzo wpłynęło na jego sztukę, że ten obraz już jest znacznie bardziej dynamiczny w porównaniu do tego poprzedniego. To też jest jakby właściwie taki paradoks, że cała ta sztuka, o której mówiłam, nie była zjawiskiem, które mimo tego, że stawało się w Europie, to nie tam zostało rozpoznane, dlatego że cała taka pierwsza przekrojowa wystawa, która zorganizowana była pod tytułem Kubizm i sztuka abstrakcyjna, zorganizowana była w Nowym Jorku przez Alfreda Barra, pierwszego dyrektora Muzeum Sztuki Nowoczesnej Nowojorskiego. No i tam właśnie były pokazywane prace wszystkich tych artystów, o których dziś mówiłam i właściwie jeszcze większej liczby tych artystów, nie, oczywiście nie tylko tych, no ale były tam i Cézanne, i Picasso, i Kandinsky, i Malewicz, i Mondrian. Więc mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić, że ta sztuka abstrakcyjna, nieprzedstawieniowa niesie za sobą no, dość dużą wartość intelektualną i że ona jest wynikiem jakichś przemyśleń, decyzji, że jej celem jest wywoływanie jakiegoś wrażenia czy poruszenia, które artysta przelał na płótno. No, czyli po prostu, że coś za tym stoi. No i na koniec pokażę jeszcze pracę Gierowskiego.
Te pierwsze trzy to są akwarele, a ta ostatnia to jest praca olejna. Sam Gierowski jest bardzo ważną postacią dla polskiej sztuki. On urodził się w 25 roku. W Warszawie działa też Fundacja Gierowskiego, która organizuje wystawy, na których pokazuje jego twórczość i sytuuje go wśród klasyków europejskiej awangardy i pokazuje jego twórczość w kontekście twórczości różnych sław i jakoś tym samym zaznacza też jego miejsce w kanonie. Widzę też, że kończy się nam już czas, więc bardzo dziękuję za uwagę.